Cześć, siemano, witam widzowie bardzo serdecznie, moi kochani gracze mojego kochanego serwera. Słuchajcie, przychodzę dzisiaj do was z zajebistą nowością, którą widzicie tutaj z tyłu, ale za chwilę wytłumaczę, jak to działa. Dołączcie na Discorda, ponieważ na Discordzie ruszyła rekrutacja. Macie jeszcze czas i szansę złożenia podania, aby dołączyć do naszej administracji. Myślę, że jest to fajne doświadczenie, fajna możliwość i fajna okazja, aby tutaj coś nam pomóc i przyłożyć taką malutką, dołożyć cegiełkę do rozwoju naszego serwera. Dodatkowo na Discordzie na pewno znajdziecie dzisiaj cały changelog, czyli zmiany, które zajdą w przerwie technicznej, ponieważ nie wiem, kiedy ten film zobaczycie. Jednakże zapraszam was tam, ponieważ tam wszystko, całe życie, całe zmiany, nowości, wszystko zawsze tam się właśnie pojawia. A dzisiaj przychodzę do was z nowymi sklepami, które będziecie mogli robić na wyspach. Są naprawdę przezajebiste, ponieważ te obecne sklepy typu, wiecie o co chodzi, było do tej pory, tak jak to wszędzie, robicie skrzynkę, stawiacie tutaj, kurczę, jakąś tam tabliczkę, wpisujecie ilość trutututu, co chwilę musicie ten zapas tak naprawdę uzupełniać. No i tutaj przychodzę do was z taką wspaniałą rzeczą, jak takie, można powiedzieć, wirtualne sklepy, w sensie wirtualne. One zapisują zawartość, którą wpłacicie i nie musicie co chwilę tego uzupełniać. Ogólnie, każdy gracz może stworzyć domyślnie, defaultowo 5 takich sklepów. Możecie sobie kupić taki przedmiot, który po postawieniu tworzy po prostu wam sklep. Ten sklep po postawieniu jest pusty. Aby włożyć do takiego sklepu przedmiot, który chcecie, aby można było sprzedawać, żeby gracz, który was odwiedzi, wasz sklep, mógł sprzedawać ten przedmiot, bądź właśnie go kupować, to musicie sobie wziąć, na przykład ja to pokażę wam, dajmy na to przykładowo na kości. Musicie sobie taki przedmiot wziąć do łapy, sobie game moda wyłączę, żeby tutaj nic nie było, kliknąć shifta i kliknąć tylko prawym. I w tym momencie, zobaczcie, tworzy nam się tutaj sklep, pokazuje nam 64 ilości, jaka jest cena kupna, jaka jest cena sprzedaży i oczywiście defaultowo jest to ustawione na 100 i 25. Mamy tutaj pokazane też zawartość. Przed chwilą widzieliście, że włożyłam 64 sztuki, dlatego w magazynie znajdują się 64 sztuki i mamy pokazanego również właściciela sklepu. I teraz generalnie oczywiście możecie wyłączyć kupno bądź wyłączyć sprzedaż, jeżeli chcecie tylko sprzedawać, jeżeli chcecie tylko kupować. No ale jak to się robi? Klikamy sobie prawym tutaj na ten blok i otwiera wam się taka edycja sklepu. Tutaj na samym końcu macie możliwość zniszczenia sklepu, ale żeby go zniszczyć, musicie na początku wypłacić całą zawartość z tego magazynu. No i teraz tak, klikacie sobie prawym, na samym początku możecie zedytować wygląd tego bloku, może być to skrzynka, może to być jakieś tam inne, no po prostu taki bajer możecie sobie ustawić pod wasz wygląd, nie wiem, designu wyspy, czy tam co tylko chcecie. Ale to akurat jest najmniej istotne w tym wszystkim. Klikamy sobie w prawym dalej. Mamy coś takiego jak zarządzanie saldem. Ogólnie defaultowo w tym momencie jest to ustawione tak, że saldo jest synchronizowane tego sklepu razem z saldem właściciela sklepu. I myślę, że jest to najbardziej logiczne, bo w momencie, kiedy postawicie ileś sklepów na wyspie, no to troszeczkę bez sensu, bo byście musieli normalnie rozkładać ten limit waszego salda na każdy sklep i to jest trochę, wydaje mi się, że bez sensu.
Ale jest taka również możliwość, że można na przykład przeznaczyć 10 tysięcy pieniędzy na dany sklep i gracze mogą tylko i wyłącznie sprzedać za tą kwotę, którą ustalicie. Więc jest to też fajne jakieś pewnego rodzaju ograniczenie, że nie wiem, nie wysprzedają wam wszystkiego, co macie na koncie i wy nie wybulicie na przykład na takie kości ileś miliardów, które macie na koncie, więc myślę, że to jest to fajne. Kolejną możliwością jest to zarządzanie zapasami. To jest właśnie bardzo istotne. W tym momencie jest bodajże jakaś taka liczba, jeżeli chodzi o limit. Czekajcie, bo wy nie widzicie chyba całego ekranu w tym momencie. O, dobra, teraz będzie lepiej. Włączymy sobie jeszcze dzień. I teraz jeżeli sobie mamy kolejne kości, słuchajcie, na przykład chcemy wpłacić kolejną ilość do tego sklepu, żeby można było kupić, sprzedać 128 tych kości. Musimy sobie tutaj kliknąć. Jak widzicie, klikamy lewym, Boże, nie tutaj, klikamy lewym, aby wrzucić do magazynu, a prawym, aby odebrać. Czyli jeżeli teraz klikniemy prawym, mamy 64 sztuki, więc jeżeli sobie wpiszemy tutaj 64, to jak widzicie, do waszego EQ z tego magazynu, w sensie z tego sklepu trafia 64 sztuki. Ale jeżeli chcemy wpłacić, to klikamy sobie jeszcze raz na ten sklep, klikamy lewym przyciskiem myszki i jak widzicie, pokazuję wam, ile macie przy sobie tych przedmiotów, 128. Jeżeli wpiszemy 128, to jak widzicie, te kości trafiają do sklepu, więc jest to bardzo łatwe w obsłudze i myślę, że o wiele lepsze niż po prostu te skrzynki, które macie. Ale również macie bodajże możliwość kliknięcia po prostu z shiftem prawym, a nie, czekajcie, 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 shiftem lewym. O, dobra, patrzcie się. Klikacie z shiftem lewym i w tym momencie dodaję wam automatycznie bez tej zabawy wpisywanie. Czyli na przykład jak będziecie mieć ileś staków EQ, możecie mieć całe na przykład EQ kości, klikniecie tutaj shiftem plus lewy, to... Aha, to można tylko po staku robić chyba, czekajcie. No dobra, ale tak w każdym razie na 100% dało się, bo Simple to testował i da się tak jakby całą zawartość bodajże chyba wrzucić. No ale jeżeli nie po staku, no to myślę, że też nie problem, żeby chwilę poklikać i po prostu do takiego magazynu dołożyć. Możecie tutaj dodać no naprawdę ileś set tysięcy nawet przedmiotów, więc myślę, że jest to o wiele lepsze niż co chwilę uzupełnianie na przykład skrzynek. Ale przechodząc dalej, widzimy już, jak tutaj działa saldo, jak działa to wpłacanie, wypłacanie magazynów i teraz możemy jeszcze ustawić limit zakupów. Jeżeli sobie klikniemy lewym, możecie ustawić limit, że na przykład gracze mogą zakupić tylko i wyłącznie 100 przedmiotów z takiego sklepu. Albo możecie również ustawić prawym przyciskiem myszki, że mogą tylko i wyłącznie sprzedać 100 przedmiotów z tego sklepu. Kolejną rzeczą, którą tutaj mamy, jest zarządzanie przedmiotami. Czyli po prostu jeżeli klikniemy lewym, sklep musi najpierw być pusty, czyli musicie na początku opróżnić, czyli musimy zarządzać zapasami, odebrać całą 512 zawartość z tego sklepu i w tym momencie możemy sobie taki sklep zmienić. Ups, możemy sobie lewym przyciskiem myszki Klikając, widzicie, sklep jest pusty, shift plus prawy, robicie nowy sklep, czyli w tym momencie na przykład diamentów. I w ten sposób sobie właśnie tutaj zmieniacie ten przedmiot, ale możecie również zmienić ilość przedmiotu wymaganego w sklepie. Czyli w tym momencie, jak widzicie, jest to 1, diament 1. Jeżeli sobie tu klikniemy prawym i wpiszemy na przykład 10, to jak widzicie, można za tą cenę, którą tam ustawicie, tylko i wyłącznie 10 sztuk naraz kupować, sprzedawać i tak dalej. I chyba bodajże, ale nie jestem pewna, więc to od razu, słuchajcie, sprawdzę. Wydaje mi się, że można ustawić aż 128 nawet. Tak, jak widzicie, możecie ustawić 128 naraz, więc to też jak tam tylko chcecie, możecie sobie tym zarządzać. Myślę, że jest to naprawdę zajebista sprawa i no pełna konfiguracja, pełne tutaj o wiele większe możliwości niż na tych sklepach, które były do tej pory, a tym bardziej, że no nie dla wszystkich działały, co było bardzo dziwne. No i teraz lecimy dalej. Mamy coś takiego jak zmiana ceny, czyli możecie normalnie sobie zmienić cenę, klikając lewym możecie ustawić na przykład 100 i w tym momencie, aha, 100 było, okej, super raperka, super to pokazałaś, 200 i jak widzicie w tym momencie cena kupna jest 200. Jeżeli sobie klikniemy prawym, ustawiamy cenę sprzedaży na 100 i w tym momencie mamy cenę sprzedaży 100, ale jeżeli ktoś nie chce mieć kupna i sprzedaży naraz, to jak widzicie tutaj już na czacie Wam się pokazywało, klikniemy jeszcze raz lewym, możecie całkowicie wpisując -1 wyłączyć możliwość kupna i jak widzicie mamy tylko cenę sprzedaży. I teraz mamy tutaj dalej, możemy sobie włączyć opis, ustawić jakiś opis, sklep diamentów, co nie? I w tym momencie ustawia nam się opis, możecie sobie dać tutaj co tylko chcecie, jest limit bodajże 30 znaków. Mamy również możliwość sprawdzenia wszystkich sklepów, które są stworzone przez graczy i przeteleportowania się do nich, tylko oczywiście nie możecie się ruszać, więc to jest też mega, myślę, że fajna rzecz. No i na samym końcu mamy jeszcze możliwość dodania asystenta do takiego sklepu. Jest to fajnie, mega rozbudowane, no kurczę, no nie możecie powiedzieć, że nie. I w momencie, kiedy, no do tej pory tak się nie dało, tak? Jeżeli tworzyliście sklepy tabliczkowe, jak to jest wszędzie, mógł tym zarządzać tylko i wyłącznie właściciel. A teraz możecie sobie klikając lewym dodać nową osobę, na przykład dodamy sobie Simpula do takiego sklepu, no ale jest offline, więc tego nie zrobię. Możecie sobie właśnie tych asystentów dodawać, którzy mogą również wkładać te przedmioty do magazynu, wypłacać je i tak dalej, więc myślę, że jest to mega fajne. No i na końcu mamy oczywiście zniszczenie takiego sklepu, ale teraz jeszcze Wam pokażę, w jaki sposób działa, jak wygląda zakup w momencie, kiedy chcecie coś kupić z jakiegoś sklepu, bo to też jest, myślę, że warte uwagi. Dobra, Simple tutaj zrobił sklepik ultracoinów i zarąbiste jest też to, że możecie teraz na przykład robić sklepy kluczy, możecie sklepy robić wszystkich takich przedmiotów nazwanych, no nie wiem, co tylko chcecie, możecie tak naprawdę tu włożyć. Mamy ultracoiny za 1 milion, w magazynie są 64 sztuki i teraz kiedy chcecie kupić, klikacie po prostu prawym i wyświetla wam się takie GUI transakcji. Możecie zakupić jeden przedmiot, możecie Aha, bo miałam chwilowego zawiasa, bo tutaj jest cena sprzedaży, tak jakby, że... A przecież on sprzedaż wyłączył. Więc możecie sobie kupić jeden za po prostu 1 milion. I w tym momencie... Boże święty, przepraszam, 64 sztuki, bo 64 sztuki są tutaj ustawione. Więc tak to wygląda. Tutaj na dole możecie sobie zwiększać liczbę, zmniejszać tą liczbę i tutaj pokazuję, ile ostatecznie zostanie po prostu zakupione, więc myślę, że jest to mega fajne, tak samo ze sprzedażą. Jeżeli tutaj jest też fajna rzecz, jeżeli chcecie sprzedać wszystko, co macie w EQ, to klikacie po prostu tutaj i później z shiftem po prostu klikacie prawym w to miejsce, a jeżeli chcecie kupić wszystko za jakąś cenę, która jest tutaj ustawiona, za całą cenę z waszego salda, że tak powiem, to po prostu klikacie tutaj też shiftem i wszystko naraz, nie musicie pojedynczo klikać. Mam nadzieję, że te sklepy wam się spodobają, bo dla mnie moim zdaniem są po prostu przezajebiste. No i co? Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na serwer.